Zofia Banasik. Witam Państwa bardzo serdecznie w pierwszym odcinku TENews. Po latach przerwy zostaje wznowiona działalność szkolnej telewizji funkcjonującej pod nazwą TENews. Naszym celem jest zapewnienie wszystkim uczniom, nauczycielom i pracownikom dostępu do informacji związanych z naszą szkołą i nie tylko. W naszym programie będą zawarte wszelkie sukcesy uczniów w konkursach i zawodach oraz informacje o zbliżających się wydarzeniach. Znaleźć można będzie również różne sondy, wywiady oraz relacje z wycieczek szkolnych. Telewizja będzie posiadać charakter dokumentacyjny, a jej forma będzie miała zaciekawić odbiorcę. W naszej grupie tworzących każdy ma swoją rolę. Odpowiedzialne za redakcję są Natalia Piotrowska, Julia Śmiałek i Patrycja Cichosz. Prezenterką jest Zofia Banasik. Montażystami są Luca Tarantini i Kacper Grzymkowski. Za produkcję odpowiedzialny jest Piotr Łomotowski. Zależy nam na tym, żeby TENews było tworzone przez całą społeczność szkolną. Więc jeśli masz do zaproponowania temat, skontaktuj się z nami. Działamy na specjalnie stworzonym do tego kanale na YouTubie Samorządu Uczniowskiego L O dziesięć. Zapraszamy do subskrypcji. dwudziestego drugiego września w ramach dwudziestego trzeciego Dolnośląskiego Festiwalu Nauki w naszej szkole odbyły się pokazy interaktywne online, w których mieli okazję wziąć udział uczniowie klas biologiczno-chemicznych. Zajęcia były prowadzone przez pracowników uczelni wyższych, którzy chętnie podzielili się cząstką swojej wiedzy z uczniami naszej szkoły. Na warsztatach pojawiła się przedstawicielka Wydziału Biotechnologii Uniwersytetu Wrocławskiego, pani doktor Maria Stasiuk-Wacławczyk, która poprowadziła niezwykle interesujący wykład i zajęcia laboratoryjne pod tytułem Czy chleb brązowy jest zdrowy? A pani doktor Agnieszka Tomaszewska, która zawitała do nas z Wydziału Biologii i Hodowli Zwierząt Uniwersytetu Przyrodniczego we Wrocławiu, zaciekawiła uczniów tematem Pokaż mi swój szkielet, a powiem Ci, kim jesteś. Dzięki tym zajęciom z pewnością wiele osób zdobyło dla siebie dużo ciekawej i nowej wiedzy, która nieraz się przyda. dwudziestego czwartego września dwa tysiące dwudziestego roku na Morskim Oku odbyły się Mistrzostwa Wrocławia w sztafetowych biegach przełajowych. Reprezentacja naszego liceum, składająca się z sześciu zawodników i zawodniczek, wywalczyły pierwsze miejsce spośród wszystkich wrocławskich szkół. Wywalczyły dzięki temu ósmą lokatę, czyli wynik podobny do zeszłorocznego.
Składy drużyn dziewcząt to Mariola Kutek z drugiej C, Paulina Zdanowicz z drugiej A, Martyna Szewczyk z drugiej A, Matylda Wojakiewicz z drugiej A, Joanna Banasiak z drugiej E N, Julia Wiśniewska z drugiej A N i rezerwa, czyli Natalia Łokietko z drugiej A N. I chłopcy: Mateusz Wojtczak z drugiej A, Mateusz Kępa z drugiej A, Kacper Pawłowski z drugiej C N, Kacper Ryba z trzeciej D, Mateusz Chudzik z drugiej B N, Bartosz Mądro z drugiej D N i rezerwa, czyli Mateusz Radomyski z trzeciej A, Kacper Kaźmierczak z drugiej A, Hubert Szczerba z drugiej C N i Antoni Majchrzak z drugiej D N. Wszystkim za udział dziękujemy i serdecznie gratulujemy. Drugiego października dwa tysiące dwudziestego roku tradycyjnie na Morskim Oku odbyły się indywidualne Mistrzostwa Wrocławia w biegach przełajowych. Nasze liceum wystartowało w składzie Joanna Banasiak z drugiej E N, Martyna Szewczyk z drugiej A, Paulina Zdanowicz z drugiej A, Joanna Jureczko z pierwszej C, Julia Żyła z pierwszej A i Anastazja Pasikowska z pierwszej B. Dziewczyny na dwadzieścia dwie drużyny zajęły dziewiąte miejsce. Najwyższy wynik uzyskała Joanna Banasiak, plasując się na jedenastym miejscu w klasyfikacji dziewcząt. Jako jedyny w kategorii mężczyzn wystartował Mateusz Kępa z drugiej A, zajmując osiemnaste miejsce. W trakcie zawodów również miało miejsce podsumowanie poprzedniego sezonu, gdzie nasza dziesiątka uplasowała się na ósmym miejscu. Wszystkim dziękujemy i gratulujemy. Trzeciego października uczniowie i nauczyciele z naszej szkoły wzięli udział w osiemnastym matematycznym marszu na orientację, który odbył się w zespole parkowo-pałacowym w Żmigrodzie. W tym roku z matematycznymi zadaniami zmierzyły się trzy patrole uczniowskie i dwa patrole nauczycielskie. Pomimo trudności zadań i ogromnej konkurencji, nasi koledzy i nauczyciele znaleźli się na podium. Uplasowali się oni na trzecim i ósmym miejscu w kategorii szkoły średnie oraz pierwszym i czwartym miejscu w kategorii nauczyciele. Wszystkim gratulujemy i nie możemy się doczekać kolejnych edycji z udziałem uczniów oraz nauczycieli naszej szkoły. W ramach obchodów Miesiąca Bibliotek Szkolnych trzynastego października w murach dziesiątego Liceum Ogólnokształcącego odbyła się pierwsza międzynarodowa edycja Przerwy na czytanie. Do udziału w biciu rekordu osób czytających podczas przerwy zaproszona została cała społeczność szkoły. Akcja cieszyła się dużym zainteresowaniem i zaangażowaniem uczniów naszego liceum. Mimo że czytaliśmy osobno, to łączyła nas przyjemność płynąca z literatury. Pierwszy raz mieliśmy okazję wziąć udział w tym wydarzeniu. Mimo to już nie możemy się doczekać kolejnych edycji.
Nasza szkoła należy do międzynarodowego projektu Erasmus plus, w którym uczestniczą uczniowie z Polski, Niemiec i Francji. Czym jest Erasmus? Jest to projekt dwuletni, który zakłada realizację celów edukacji historycznej oraz daje możliwości rozwoju europejskiej tożsamości. Wiosną uczestnicy projektu mieli się spotkać w Górnej Normandii. Jednak zaplanowane spotkanie z powodu pandemii zostało odwołane. Obecnie miejscem do porozumiewania się grup z Dolnej Saksonii, Dolnego Śląska i Normandii jest między innymi platforma eTwinning. Internet umożliwia realizowanie projektu poprzez wirtualne spotkania, gdzie uczestnicy mają okazję się lepiej poznać. piętnastego października odbyła się wideokonferencja, na której prezentowane były ubiegłoroczne dokonania grup oraz odbyła się rozmowa na tematy historyczne opracowane przez francuski zespół. Kolejne wirtualne spotkania z uczniami z Francji i Niemiec są w planach. Nasi uczniowie będą mogli rozwijać między innymi swoje kompetencje językowe, pogłębiać umiejętności pracy w grupach oraz rozwijać kreatywność. Trzymamy za nich kciuki. Od soboty dwudziestego czwartego października dwa tysiące dwudziestego roku cała Polska znalazła się w strefie czerwonej, co wiązało się z przejściem uczniów od klasy czwartej szkoły podstawowej w górę na nauczanie zdalne. Co tyczy się młodzieży, osoby do szesnastego roku życia w godzinach od ósmej do szesnastej mogą opuszczać dom tylko pod opieką osoby dorosłej. Dodatkowo w autobusach i tramwajach podróżować może tylu pasażerów, ile wynosi połowa miejsc siedzących oraz wprowadzono z powrotem tak zwane godziny seniora. W sklepach spożywczych od godziny dziesiątej do dwunastej obsługiwane są jedynie osoby, które ukończyły sześćdziesiąt lat. Godziny te nie obowiązują jedynie w weekendy. W przestrzeni publicznej, na przykład na ulicy, w galerii handlowej oraz komunikacji miejskiej lub w lesie, niezmiennie obowiązuje nakaz noszenia maseczek. To wszystko w tym wydaniu TENews. Dziękuję za uwagę.